No jesteśmy na odwróconym skyblocku. Dzięki, Krystianek. Ja widzę, że ty już tutaj szybki jesteś, ale... Nie rób tego. Lecimy dalej, Krystianek, no.
<laughs> Lecimy dalej.
Lecimy dalej. Ja widzę,
Ja rozumiem, że tu był update, bo to jest Windows 10, to jest ta lepsza wersja Minecrafta i po prostu to ciepło, tak, ciepło się Nie, tego nie było.
że lód się roztapia od lawy. Nie, to już było. To zawsze było, Krystianku. Akurat tak, to było zawsze.
Nie, nie było tego.
Idę po jakieś, nie wiem, drewno czy coś. Cześć. Jak się czujesz na odwróconym?
Czemu kurwa to jest do góry nogami?
No bo jest to odwrócony skyblock, bo uznałem, że to jest zbyt łatwe, zwykłe skyblocki, to jesteśmy na odwróconym. I przeżyć.
Ej, a dlaczego trawa nie jest odwrócona?
Ziomek, nie wymagaj tego, że ktoś by zrobił jakiegoś ala datapaka i coś tam i że to byłoby faktycznie...
Moda, logiczne.
Nie wymagaj tego, to była mapa za 160 coinów, więc jakby naprawdę nie wymagaj tu wiele.
Damian i poświęcenie dla widzów. Kupiłem za 160 coinów. Ile to w prawdziwym życiu? No tak z 2,50.
Nie, no tak z... Nie, no 20 zł to jest 800 coinów chyba, to wiesz.
No. Chyba.
<laughs> Chyba. No, daję sobie tą, wiesz, tą szansę...
Nie daję sobie ręki uciąć, bo ponieważ, że dlatego tak.
Tak, daję sobie tą szansę pomyłki. Wiesz jak to jest, Krystianku, nie muszę ci tego mówić. Cześć.
Ma, to ile mamy jeszcze jedno? Jedno piętro?
Tak, jeszcze jedno pintro jest.
Uuu, nice.
Czy starczy nam dirta na <laughs> wybudowanie się gdzieś sensownie, czy nie? Ja już tutaj jestem, tam jest pajo jajączek, pajo jajączka się nie boimy i dosięgam.
Ale po co ci drewno, jak ja mam więcej dirtu? Chcesz więcej dirtu? Ja mam więcej dirtu.
A możesz nie tędy, bo tu jest skrzynia.
Mhm, super. O, pająk spadł.
O, super. Hurra! Ale czy ty byś mi nie kraść rzeczy? Dziękuję.
Mam pół płytki, możemy się dalej budować, Damianie.
Jakby... O, fajnie! Jestem dumny z ciebie. Nie.
Ciemnie? Nie wiem, kim jest ciemnie.
Dobra, buduj się. Krystianku, nie chcę nic mówić. A nie, nie będę ci nic.
Znaczy, nic mi nie ma. Siema.
No cześć.
Siema. O ty kurwa pająku. Ha! Pokonam cię, bo jestem silnym, niezależnym człowiekiem. Jestem silną, niezależną polską influencerką!
O!
Aaaa!
A! Ta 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 ta!
Damian,
Debilu, to był...
nie mam już ziemi i siekiery.
No co ty nie powiesz? Walcz z nim!
Idę się bić.
Bo nie mogę.
O, to bitwa o mój honor. Ała, czemu we mnie bijesz?
No nie biję w ciebie, to ten ziomek na górze, no! Robię ci schody, Krystianek, pa, zrobiłem!
Dobra.
A. Nie! Nie! Na, na, na.
Damianie, jak się z tym czujesz, że trolujesz naszą rozgrywkę?
<laughs> Ja troluję naszą rozgrywkę. No jak ci przypierdolę, to...
Dawaj, musimy go ewidentnie...
Ewidentnie to... O, jest bitwa! Zostaw, bitwa jest!
Obstawiałem na niego 5 dolków, wygrałem. Hurra, dobra.
Nice, dobrze. Oczyściłem ścieżkę, Damianie, możemy już iść.
Ło, super jesteś, Krystianek, ło!
Nie na...
No, to... A, myślałem, że to ty już chciałem cię wyzywać, nie? Już cię... No, do! Mam jeden kawałek drewna. No, powiem ci tak.
Tu, tu, tu.
Jest grubo.
Jak bardzo?
Jest bardzo grubo. Jest tak, że idę do ciebie. Cześć.
Siema, panie Szkien. Siema, Damian. Dawaj, dajesz radę! Dawaj, Damian go! Atakuj!
Ha!
Jest tu też drugi! Damian!
Super!
Jedziesz, atakujesz ich!
Hurra! What? Boli, to boli. Proszę mnie nie bić. No, jestem delikatny. Grabieżca! O, zgrabieżcował cię. Na, na, na.
Tak. Ogólnie nie na twoim miejscem nie wychodził.
Nie mam zamiaru. Zdobędziesz trochę drewna. O.
Bo wiesz, ogólnikowo to pojawiło się ich tam kilku.
Kilku? Jak nie, spoko, rozumiem. Ja uwielbiam takie Okej.
O. Dobrze, rozumiem, że włączyłeś mapę symulator umierania.
To jak z tym zdobyciem drewna, Krystianku?
Rozumiem motyw.
Jak ci idzie?
No! Jaki gnom, ja go zrzuciłem, on mnie jeszcze w locie trafił z kuszy, czaisz?
Hurra, zwycięstwo.
Ja... No, <laughs> ja nie mogę nic zrobić, no nie mam nic. O, siema! Witam.
Czy jest nade mną?
<laughs> Nie.
To twoje nie jest bardzo nie do zaufania.
Nie no, patrz, idę normalnie, legit.
<laughs> Mam 25 kobla i jedną deskę. Hurra, zwycięstwo.
Run, boy, run.
O! Słuchaj, ja na jaką inną wyspę chcesz iść?
Nie wiem. A na jaką inną, a ja na jaką inną mogę chcieć iść?
Zdecyduj. Na jaką chcesz, słuchaj, spełnię twoje marzenia.
Tak? A jakie?
O pójście na inną wyspę.
Damian.
No.
Damian.
Co?
Chodź.
Gdzie?
Do mnie.
Ale po co?
Pokażę ci coś.
Nie ufam ci. A, ho, ho, cze, ho, ho, Krystianek, ho, ho, papa, ho.
Czekaj, bo się z pająkiem bije. Pa, jaki jestem kozak, no.
Patrz, Krystianek, to dla ciebie nagi miecz. I to też.
O kurde.
I to też, proszę. No kurde, jeszcze itemy.
Nie chcę, bo zaraz umrę.
A.
O! W sumie to mogę nawet zaraz.
Ale że ich tam jest, ale zepchnąłeś. Daj, Krystian, jeszcze dwa szkielety, idzie kusznik, kusznik nad tobą, uważaj! Szybko do tunelu ewakuacyjnego, dawaj, za tobą! Jedno, ile ich tam jest, co je?
Tunel ewakuacyjny.
Dobrze ci idzie!
O, umarłem.
No tak, dobrze ci szło, naprawdę.
Damian, chodź, ja wezmę, Damian, chodź, ja ściągnę na siebie ich uwagę, a ty ich ty wysadzisz ich spawner śmierci.
A, to czekaj, muszę wziąć kilof.
Tak.
Mam kilof i mam miecz. Biegnę.
Nice.
To musi być szybka akcja. Bez świadków, pamiętaj. Żadnych świadków nie może być.
Musisz mi zbudować wejście na górę, bo jestem pierdołą i nie potrafię.
Ta, pam, param, pam, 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 pam.
A tu wejdę.
Kiedy szkielety tak szybko strzelają?
O kurcze! Ja pierdzielę!
O! Krystianie, wrócisz tu? Nie? Okej.
Coś ściągnąłem za sobą, przynajmniej jednego chyba.
Dawaj szybko! Raz, dwa, trzy! Raz, dwa, trzy!
Szkielet w twoich podziemnych tunelach!
Okej, tam jest dużo więcej rzeczy w tych podziemnych tunelach. Nie martw się.
Gracz Hasiek został wyeliminowany, ale czy ja jestem w stanie...
Tak, jestem za tobą. Szybko!
Ale ty...
Gdzieś tu były te itemy.
Gdzie są itemy gracza Hasiek?
Halo! Czy aż tak się rozsypałem, że... O kurde, ła, proszę nie bić miał tak mocno, przepraszam.
O, dwóch nowych się pojawiło! Dwóch nowych się pojawiło, kolegów. No, umarłem.
Okej, to super. Słuchaj, plan jest prosty. Zdobywam drewno. Jak zdobędę drewno, to...
No proszę mnie nie zestrzeliwywać. Ktoś mnie zestrzeliwywuje, Damian, jakiś gnom.
A, no jak to słuchaj, a, bo są tu na dole.
No idź stąd, gnomie.
No, ty też jesteś na dole, okej. Ej, Krystianku, słuchaj, mam drewno, możemy iść stąd, możemy zacząć szczęśliwe życie na innej wyspie.
Już jestem na spawnie, jakby co, no jestem.
Okej.
O, drewno wyrosło, idealnie, drzewo znaczy, nie bo drewno nie może wyrosnąć tak samo z siebie, tak.
Tak. Drewno nie może. Może drzewo wyrosnąć, tak, Krystianie?
Tak, wyrosło drzewo, tak, perfekcyjnie.
No i super, no i
Które zasadziłem własnymi rękami, więc teraz takie moje własne drzewo.
z własnymi rękami. Ta, to nie zetniesz go, rozumiem? Bo...
Nie, już ściąłem. Własną ręką również.
A, rozumiem.
Gdzie idziemy? Do odwróconego Netheru, czy na przykład...
Słuchaj, zdecyduj, ja idę poszerzyć nasze wpływy na innej wyspie po prostu.
Nie wiem, co za zielone coś.
To jest terakota.
A kiedy będzie tera psa?
Pff, wiedziałem, że to powiesz, ja totalnie wiedziałem, jesteś takim śmiesznym człowieczkiem, tak, no, szanuję. Czy idziemy do odwróconej wioski? Ty, ja chcę iść do odwróconej wioski.
Ja bym nie tak.
Bardzo chętnie też byś poszedł do odwróconej wioski, rozumiem. Dobra, no super.
Tak, jasne. Czemu nie? Jak ty, to i chyba ja, nie?
No i takie zaangażowanie to ja rozumiem. Krystianie, za twoje poświęcenie musisz poczekać.
Okej. Trochę chujowa nagroda, bym powiedział, ale niech będzie.
Dobra, zamknij się tam. Proszę, Krystianie, to dla ciebie. Wyrzuć to. Krystianie, wyrzuciłem ci.
Co mam ci wyrzucić?
Obok ciebie jest. Zebrałeś to.
O, diamentowy miecz, perfekcyjnie. Gdzie idziemy dalej?
Diamentowy miecz. No tam jest wioska. Nie no, dałem ci łopatyczny miecz.
A.
A no no ja nie, no ja nie, ty specjalnie to zrobiłeś, tak? No, nie uwierzę w to, że ty, to totalnie nie,
Tym razem bez bicia się przyznam, że niespecjalnie, bo chciałem wykopać ziemię, aczkolwiek akurat twoja łepetyna znalazła się.
ja nie, Tak, no, Nie no, jak tam Krystianek się bawić, co tam? No ja rozumiem, nie? No spoko, witajcie widzowie w kontencie 2021. Oczywiście nie wiemy, co mamy robić, dlatego robimy 358 odcinek z Minecraft Skyblock. Daj mi tego dirta, zanim cię skrzywdzę.
<chuckles> Ale ja cię kocham, Damianku.
Też cię kocham, ale...
<chuckles>
Ale wiesz, czasem...
Ale ja naprawdę, ja chciałem wykopać, po prostu gra stwierdziła, a tego Damiana i elo.
A, okej, nie rozumiem. Nie, zdarza się tak czasami.
Nie, sama cię jebła.
O Jezu. Krystian, popatrz nade mnie.
Ja byłem tylko... Podobasz mu się.
A, ale on mi się nie podoba, wiesz?
To musicie sobie znaleźć jakąś drogę pogodzenia.
Nie, po prostu go zostawię tutaj.
Wiesz, wspólna na przykład wędrówka do Jerozolimy czy coś.
O, z kolegami przyszedł, wiesz co, usłyszał Jerozolima i już trzech jest. Przepraszam, ale pielgrzymek nie robimy, nie? Nie, czterech jest. No to chyba się napalili, no to... Myślisz, że będą tu mieszkańcy?
Czego? Mieszkańcy, kurwa, odwróconych drzew?
Masz tu domki, pajacu! Nie wiem, czemu jesteś taki negatywnie nastawiony jakby.
Pesymistycznie, tak?
Tak, jesteś bardzo pesymistycznie nastawiony.
Wiesz czemu? Bo mogę. Ja idę na market, jakby cię to interesowało, by the way.
Okej, powiem ci tak, mam dwa diamondy, oko kresu, bez kresu. No i nikt
Bezkresne oko kresu.
tu nie mieszkał.
Nice! Ładnie.
Kto by się tego spodziewał? Może w markecie coś będzie?
Nikt się tego nie spodziewa.
Nikt się tego nie spodziewał! Ale na markecie na pewno nic nie ma, więc ty, to jest domek wiedźmy na odwrót w ogóle, wytyfy. Ej, a jak rzucę to, o nie mogę tego rzucić.
Tam jesteś domek wiedźmy. No bo to jest ten lepszy.
No wiem, ale powinienem móc go rzucić.
Jak widać nie. Gra stwierdziła, że nie możesz.
Jestem na fladze papieskiej.
Nice!
Nice! Krystianku, słuchaj. Jako że nasza przygoda musi się kiedyś skończyć, to chodź tutaj do mnie.
To już się skończy? Dobra, już wychodzę.
Nie, nie, musisz tu zejść do mnie. Słuchaj. Mam dla ciebie prezent.
Po co? Ja używam miecza do dirta.
Krystianku, proszę.
Patrzę. Ja też mam dla ciebie prezent. Zobacz, ile prezentów leży dookoła.
Żeby ci zimno w budki nie było.
Chyba w dupę. W budki, żeby mi nie było zimno?
Zakładaj, zakładaj te buty. Zakładaj te stópki.
Ale ja nie mam butów.
No rzuciłem ci, o. No i...
Ale ja wolę pokazywać stópki. $100 dostaję za fotkę.
Widzowie, 100 tysięcy wyświetleń i będziecie widzieli stópki Krystiana. Co wy na to? Dobry deal? No, to wiedziałem, że dobry deal. A
O opki.
teraz, Krystianie, fajne stopki, ale ja stąd spadam.
<laughs> Ja przeżyłem, frajerze.